Moi drodzy, dzisiaj rozpocznę od takiego pytania. Jak wam się wydaje, jaka jest taka najbardziej znana na świecie cecha, a może nawet wada, może nawet przywara Polaków? No, wszyscy cudzoziemcy, którzy odwiedzają nasz kraj, mówią, że to jest narzekanie. Że Polacy w świecie najbardziej są znani z tego, że bardzo lubią narzekać. Narzekamy na wszystko. Mężowie narzekają na swoje żony, żony narzekają na swoich mężów, rodzice na dzieci, dzieci na rodziców, uczniowie na nauczycieli, nauczyciele na uczniów, pracownicy na pracodawców, pracodawcy na pracowników, ale narzekamy też na polityków, na urzędników, a nawet zdarza się, że ludzie już wierzący, ludzie, którzy już poszli za Chrystusem, narzekają na swoje kościoły, na swoich pastorów, a to siostra i brat w kościele nie taki, jak powinien być, a to pastor nie dość złotousty, nie dość dyspozycyjny i tak dalej, i tak dalej. Jednym słowem narzekamy na wszystko. Jeżeli zastanawiasz się czasem, dlaczego czujesz ciągły niedosyt, dlaczego ciągle jesteś niezadowolony, dlaczego ciągle na wszystko narzekasz, to ja ci dzisiaj odpowiem na to pytanie. Odpowiedź krótka jest taka. Narzekasz na wszystko i ciągle czujesz niedosyt, ciągle jesteś nienażarty, ponieważ twoje serce jest pełne pychy. A jeżeli chciałbyś wysłuchać szerszej, bardziej pogłębionej odpowiedzi, no to obejrzyj ten filmik do końca. Moi drodzy, chciałbym dzisiaj z wami przeczytać krótki fragment, krótką przypowieść z Ewangelii według Łukasza. Będę czytał z 18 rozdziału od wersetu 9. Tu jest taka bardzo ciekawa przypowieść. Mianowicie, Jezus wypowiada takie słowa. Powiedział też przypowieść do tych, którzy byli przekonani o swej doskonałości, a innymi gardzili. Dwóch ludzi weszło do świątyni na modlitwę. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duchu się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, złodzieje, oszuści, rozpustnicy lub jak ten celnik. Poszczę 2 razy w tygodniu, składam dziesięcinę z całego dochodu. Natomiast celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu podnieść ku niebu, ale bił się w piersi i mówił: Boże, okaż litość mnie grzesznemu.
Mówię wam, ten odszedł do swego domu usprawiedliwiony, a nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Moi drodzy, mamy tutaj dwóch ludzi. Obiektywnie rzecz biorąc, ten faryzeusz naprawdę był lepszym człowiekiem niż ten celnik. Naprawdę, obiektywnie rzecz biorąc, żył świętszym życiem. Jakbyśmy postawili taką wagę i na jednej wadze zważyli dobre uczynki tego faryzeusza, a na drugiej szalce dobre uczynki tego celnika, to faktycznie ten faryzeusz obiektywnie był trochę lepszy. Tylko powiem wam, to nie ma dużego znaczenia. To nie ma dużego znaczenia, że może jesteś trochę lepszy od jakiegoś mordercy, który siedzi w więzieniu. A może jesteś trochę bardziej święty od swojego sąsiada. A może masz trochę lepszą znajomość Biblii od swojego brata, który siedzi obok ciebie w twoim kościele. Nie ma to dużego znaczenia. A wiecie, dlaczego nie ma to znaczenia? Dlatego, że kiedy Chrystusa przybijali do krzyża, to my wszyscy swoimi grzechami dołożyliśmy rękę do tego ukrzyżowania. I tak, być może obiektywnie ktoś z was trzymał gwóźdź, a ktoś inny walił młotkiem. Tylko ja naprawdę nie wiem, czy jest jakiś powód do zadowolenia, jakiś powód do dumy, jakiś powód do wywyższania się albo do myślenia, że ja zasługuję na coś więcej niż mój brat, tylko z tego powodu, że trzymałeś gwóźdź, a nie biłeś młotkiem. Moim zdaniem nie ma tutaj jakiegoś powodu do przesadnego mniemania o sobie, do tego, żeby mieć takie wspaniałe zdanie na swój temat. Nie. Wszyscy jesteśmy potępienia godni. Wszyscy przyłożyliśmy rękę do tego, żeby Chrystus zawisł na krzyżu i nikt z nas nie zasługuje na nic. I człowiek, którego dotyka łaska Boża, którego nawiedza Duch Święty, człowiek, któremu Bóg objawia jego faktyczny stan, w jakim się znajduje, jego grzeszność, to taki człowiek w pierwszym swoim odruchu dochodzi do wniosku, że on nie zasługuje na nic. Nie to, że nie zasługuje na tego męża, na tą żonę, na te dzieci, na tą pracę, na kraj, w którym żyje, czy na kościół, który mu Bóg dał.
On dochodzi do wniosku, że on nie zasługuje nawet na zbawienie. Że jeśli kiedykolwiek Bóg go przyjmie do nieba, to przyjmie go z łaski, za darmo, dlatego, że to Bóg jest dobry, a nie dlatego, że to On sam jest dobry. Człowiek autentycznie nawrócony ma 100-procentowe przeświadczenie, że jeżeli by umarł, to według prawa, według sprawiedliwości powinien się znaleźć natychmiast w piekle. A jeśli by znalazł się w niebie, to tylko dlatego, że Bóg okazał mu przeogromną łaskę, na którą on nie zasługuje. Już ta łaska, już to zbawienie jest czymś nieprawdopodobnym i niezmierzonym. Obraz człowieka nawróconego, obraz człowieka oczyszczonego i takiego, którego serce zostało odnowione przez Ducha Świętego, mamy właśnie tutaj w Ewangelii, w osobie tego celnika. Ten celnik nie śmiał nawet wejść do świątyni. To nie to, że on wszedł do świątyni, rozsiadł się, pastor nie taki, kapłan nie taki, tutaj ławki, a co to w ogóle ma być, a czemu to nabożeństwo za długie, a czemu tamto? Nie. On w ogóle nie śmiał wejść do świątyni, bo uważał, że na to nie zasługuje. On nie śmiał nawet spojrzeć do nieba, a nie, że gapił się w to niebo, Panie Boże, tego mi nie dałeś, sąsiadowi dałeś, a mi nie dałeś, a sąsiad więcej zarabia, a... Nie. Taka postawa była mu całkowicie obca, bo on zrozumiał, w jakim jest stanie. On zrozumiał, z czego wyciągnął go Bóg. On zrozumiał, co dał mu Bóg w Jezusie Chrystusie. Że Bóg, pomimo jego grzechów, oczyścił go ze wszelkiego zła. Nie ma żadnej zmazy, żadnej skazy i Bóg patrzy na niego jak na swojego umiłowanego syna, pomimo że jego przeszłość jest pożałowania godna. I w tym pierwszym odruchu ten celnik jest wdzięczny Bogu za przebaczenie, a wszystko inne się nie liczy, ponieważ już samo zbawienie to jest za dużo, co on dostał. A cóż dopiero mąż, a cóż dopiero żona, a cóż dopiero praca, a cóż dopiero bezpieczne ulice w naszym kraju, a cóż dopiero wszystko inne. A cóż dopiero Kościół, a cóż dopiero zbór, a cóż dopiero bracia i siostry, jacy by oni nie byli, a cóż dopiero pastor, jaki by on nie był.
Moi drodzy, jeżeli zrozumiecie, ale naprawdę zrozumiecie, kim byliście i z czego Bóg was wyzwolił, jeżeli zrozumiecie, co Chrystus czuł i co cierpiał, żeby zapewnić wam miejsce w niebie, to przestaniecie narzekać, bo uświadomicie sobie, że to, co zrobił dla was Chrystus na krzyżu, to już jest za dużo. A wszystko inne, co dostajecie w swoim życiu, chociażby to, że się dzisiaj obudziliście, a większość z was o własnych nogach i o własnych siłach wstała z łóżka, wszystko to już jest łaska nad łaską. Jest to coś niewyobrażalnego. I będziecie nie tyle narzekać na to, czego nie macie, bo w większości przypadków są to błahostki, ale wasze serce będzie przepełnione wdzięcznością, radością i pokojem za to, co Bóg niesłusznie i wyłącznie z łaski, a nie dzięki waszym uczynkom wam dał. Pomyślcie sobie o tym, jak trzymaliście gwóźdź albo młotek, tam stojąc pod krzyżem 2000 lat temu. Pomyślcie sobie o tym za każdym razem, kiedy przyjdzie wam na myśl, żeby jeszcze raz na cokolwiek narzekać w swoim życiu. To wszystko, czym się chciałem z wami dzisiaj podzielić. Niech wam Bóg błogosławi, niech Bóg otworzy wasze umysły, napełni was natchnionym Słowem Bożym i niech to Słowo was odradza, zmienia i prowadzi ku Chrystusowi. Amen.